Cześć, nazywam się Anna Mielniczuk, reprezentuję serwis rabatowy fxsuccess. fxsuccess to przede wszystkim społeczność osób inwestujących głównie na rynku Forex. Powstał z myślą, aby wspierać traderów w handlu. Na naszej stronie znajdziesz wiele darmowych narzędzi pomocnych w tradingu, takich jak analizy techniczne i fundamentalne, strategie handlowe, inne narzędzia takie jak tabele korelacji walut, kalendarz ekonomiczny, aktualności gospodarcze oraz darmowe sygnały Forex. W naszym chatroomie, dostępnym dla osób zarejestrowanych, możesz na żywo zadawać pytania oraz otrzymywać sygnały transakcyjne. Nasz serwis płaci najwyższe na rynku rabaty, które pomogą zwiększyć zyski lub zredukować straty inwestycyjne. Wypłacamy naszym klientom do 95% rabatów w postaci tzw. Cashbacku. Czym zatem jest ów forex cashback? Forex Success jest partnerem ponad 80 brokerów. W zamian za polecanie klientów otrzymuje od nich prowizję. Tak jak w podanym przykładzie, niektórzy brokerzy płacą swoim partnerom za każdą zamkniętą transakcję na parze euro-dolar o wielkości jednego lota dokonaną przez poleconego klienta nawet do $10 prowizji. Z tego my oddajemy naszym klientom do 95%. Musisz wiedzieć, że Twoje dotychczasowe warunki handlu nie ulegają przez to zmianie. Obrazuje to poniższy rysunek. Przykładowo, broker XM oferuje cashback w wysokości $7 za każdy jeden lot dokonanej transakcji. Jeśli więc w danym miesiącu dokonasz obrotu wielkości 100 lotów, to jest około 5 lotów dziennie, otrzymasz od nas $700 cashbacku. Jak zatem otrzymać cashback? Zarejestruj się na naszej stronie, wybierz brokera, u którego chcesz założyć konto. Zostaniesz wówczas przekierowany na stronę wybranego brokera, gdzie zgodnie z jego instrukcjami otworzysz konto. Zaloguj się na naszej stronie i w swoim profilu dodaj konto rabatowe, podając m.in. nazwę brokera, numer konta u brokera i datę otwarcia konta. Od tej pory możesz już handlować, gromadząc rabaty. fxsuccess dostarcza wiele możliwości. Oprócz już wcześniej wspomnianych można wymienić możliwość otrzymywania sygnałów transakcyjnych na e-mail, czy fakt, że posiadamy ponad 1000 w większości darmowych e-booków o inwestowaniu. W poniższej tabeli przedstawione są przykładowe wysokości cashbacku w zależności od wybranego brokera. Informacje o pozostałych znajdziesz na naszej stronie. Tak jak już wspomniałem, współpracujemy z ponad 80 brokerami z całego świata. Oto niektórzy z nich. Jeśli na naszej stronie nie znajdziesz swojego brokera, skontaktuj się z naszą pomocą online. Postaramy się coś z tym zrobić. Jeśli jesteś już posiadaczem konta Forex i chciałbyś otrzymywać od nas cashback, sprawdź na naszej stronie, czy Twój broker oferuje możliwość dokonania transferu konta pod nasze IB. Jeśli tak, skontaktuj się z pomocą online swojego brokera i poproś o dokonanie transferu Twojego konta pod nasze IB. Numery naszych IB u poszczególnych brokerów dostępne są na naszej stronie. Oferujemy wiele metod wypłaty środków. Oto niektóre z nich.
Dlaczego uważamy, że fxsuccess to najlepszy serwis rabatowy? Między innymi dlatego, że mamy przejrzyste zasady, oferujemy najwyższy cashback na rynku, różnego rodzaju wsparcie jest zawsze dostępne dla naszych klientów, tak więc mogą zmaksymalizować swoje zyski. Oferujemy wiele opcji płatności, współpracujemy jedynie z brokerami, którzy podlegają nadzorowi finansowemu i są popularni. Sprawdź to na naszej stronie. Pomagamy naszym klientom w rozwiązywaniu różnych sporów. Wszystko, co oferujemy naszym klientom, jest darmowe. Wypłacamy rabaty terminowo, dołączając ich kalkulacje. Oferujemy wiele wsparcia i możliwości. Możesz to znaleźć na naszej stronie. Co miesiąc będziesz otrzymywał od nas raporty zbliżone do tych pokazanych na rysunku. Podsumowując zatem, jeśli założysz nowe konto przez naszą stronę lub dokonasz transferu swojego konta pod nasze IB, otrzymujesz od nas cash back za każdą dokonaną transakcję. Ponadto całkowicie za darmo korzystasz z naszego serwisu, który ma za zadanie wspomagać Cię w decyzjach inwestycyjnych, m.in. przez darmowe sygnały Forex i wsparcie online. Zarejestruj się już dziś. Pozdrawiam, Anna Mielniczuk.